Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, <clears throat> to jest Cyberpunk 2077, a to jest mój streamek i tutaj są Państwo na streamku. Wy ich teraz widzicie teraz, tu się wam wyświetlają, tutaj widzicie, jak oni coś piszą. A tu w lewym górnym rogu, tu to widzicie takie rzeczy, których nie powinniście widzieć. I tutaj już je przestajecie widzieć i widzicie taki napis. I to znaczy, że nie zapomniałem to przestawić. <laughs> Zazwyczaj zapominam. To znaczy, dodałem wam czat, także na odcinkach widzicie, że nie gadam sam do siebie, tylko rozmawiam z czatem, który do mnie pisze aktualnie podczas streama.
Zapraszam na górę.
Dzięki.
I lecimy sobie z misją dla Peralezów, którą poprzednio gdzieś tam rozpoczęliśmy i przydałoby się zakończyć ten ich wątek, jak i wiele innych wątków. A chcę dzisiaj sobie przysiąść, ponagrywać tak z 3-4 odcinki do Cyberpunka, będą wskakiwać z czasem. Dla osób nieobecnych zawsze będą mogli sobie je obejrzeć. Dla osób, które trafią na kanał, żeby obejrzeć odcinki, zawsze będą mogli sobie je obejrzeć. W przeciwieństwie do samego streama, który...
Miło cię znowu widzieć.
Co się stało?
Chodź, Jefferson wszystko ci wyjaśni. Właśnie kończy przygotowania do debaty. Wszystkie spotkania na dziś zaplanowałam mu poza domem, żeby nikt nam nie przeszkadzał.
W czym właściwie mieliby nam przeszkadzać?
Mike, to jest główny punkt mojego programu. Nie wycofam się tylko dlatego, że Nightcorp...
Już za moment wszystkiego się dowiesz.
Wiem, czyje fiuty ściskają i kto im włazi do tyłków, ale mam to gdzieś. Muszę kończyć. Wprowadźcie poprawki, później to przegadamy.
Fajny tekst.
O, dobrze, że jesteś.
Powiedz nam długopis.
Jefferson?
Usiądź proszę, wszystko ci opowiem.
Dwa i długopis.
Mieliśmy włamanie i to dosyć dziwne.
W jakim sensie?
To było parę dni temu. Obudził mnie hałas w środku nocy, więc wziąłem pistolet i wyszedłem z sypialni. Zobaczyłem obcego mężczyznę. Wyglądało, jakby sięgał po broń, więc strzeliłem.
Trafiłeś?
Nie wiem. Nagle mnie zamroczyło, straciłem przytomność. Rano nie było po nim śladu. Dlatego chcę, żebyś go znalazł i odkrył jego motywy.
Okej. Dlaczego ja? Bo się spisałem ostatnim razem.
Wezwaliście policję?
Nie możemy sobie pozwolić na szum wokół tej sprawy.
Wiesz, dziennikarze mają swoich informatorów NCPD.
Gdybyśmy zgłosili włamanie, zaraz byśmy mieli na głowie media.
Żadnych gliniarzy, kumam.
Oczywiście daliśmy znać o całym zajściu SSI, to znaczy naszej ochronie.
Jak wyglądał włamywacz?
Jak wyglądał włamywacz?
Chyba najistotniejsze, nie?
Było ciemno, niewiele pamiętam. Na twarzy miał coś w rodzaju maski.
A może jakiś wszczep. Nie zdążyłem mu się przyjrzeć.
Elizabeth też go nie widziała?
Wszystko przespałam. Zmęczenie kampanią robi swoje.
Kiedy odzyskałeś przytomność? Czy coś zginęło z domu?
Czy włamywacz coś ukradł? Zniszczył coś?
Nie sądzę.
Nie zauważyłam, żeby cokolwiek zniknęło z domu. Możliwe, że Jefferson go spłoszył.
Kiedy odzyskałeś przytomność?
Mówiłeś, że straciłeś wtedy przytomność.
Tak, jak tylko do niego strzeliłem.
I co było dalej?
Nic. Obudziłem się rano we własnym łóżku, z potwornym bólem głowy.
I żadnego pomysłu, jak znalazłeś się z powrotem w sypialni?
Nie, nie mam pojęcia. Elizabeth też nie.
I co ustaliła wasza ochrona?
Tu sprawa robi się naprawdę podejrzana.
Nie stwierdzili żadnych śladów włamania. Nie znaleziono też pocisku.
Monitoring niczego nie zarejestrował. Strażnik przy wejściu też.
Zasugerowali, że wszystko to musiało się Jeffowi po prostu przyśnić.
Wygodne tłumaczenie.
Dlatego Liz dała dziś ochronie wolne. I zadzwoniłem do ciebie.
A ci ochroniarze z SSI, co to za firma?
Są na rynku od 15 lat, mają klientów w całym mieście. O ile dobrze pamiętam, polecił mi ich ktoś ze znajomych. Myślisz, że mogą stać za tym włamaniem?
O, mogą kogoś kryć? Nie mam pojęcia.
Myślę, że SSI może kogoś kryć. Przychodzi ci ktoś do głowy?
A Weldon Holt to mój bezpośredni konkurent.
Czy ja myślę o tym, że ktoś mu się...
Walczymy o ten sam stołek.
A Holt zaczyna przegrywać w sondażach.
Ale to mógł być ktokolwiek. Naprawdę.
Jeff ma wielu potężnych wrogów. Możemy tak zgadywać przez cały dzień.
Rozumiem.
Dlatego do ciebie zadzwoniłem. Chcę się dowiedzieć, o co tu chodzi.
Ja bym najbardziej strzelał, że to jakiś netrunner mu się włamał do głowy.
W porządku. Muszę rozejrzeć się po mieszkaniu.
Oczywiście. Elizabeth się oprowadzi. Ja muszę uciekać na spotkanie. Daj znać, jak coś ustalisz.
Dobra, wstajemy.
No to chodź, oprowadzę cię.
<clears throat> Dobra.
Okej, chodźmy.
Zaczniemy od miejsca, gdzie Jeff zobaczył intruza.
Muszę przyznać, że czasem mam już dość tego wszystkiego.
Polityki?
Na razie skutecznie odrzucamy propozycję współpracy ze strony Nightcorpu, Biotechniki, Arasaki.
Z naciskiem na na razie.
Jeśli Jeff zostanie burmistrzem bez długu wdzięczności, to już będzie sukces.
No. Mądrze robią, bo tak to by nie mieli w ogóle.
To biuro Jeffa. Jego mostek dowodzenia, magazyn i rupieciarnia w jednym.
Głosuj na Peraleza.
Wydatki na kampanię i pensje sztabowców idą z naszego prywatnego konta. Dlatego składujemy tu materiały kampanijne. Tak jest po prostu taniej.
Zobaczymy, co tu jest. Żarło na wynos.
Crunch Food? Musicie być z Jeffem naprawdę zapracowani.
Kampania. Człowiek nie ma czasu myśleć o jedzeniu, więc zamawia śmieci. Ale rzeczywiście, Jeff ostatnio nie je niczego innego.
No to może po prostu faktycznie mu się coś... Spadaj mieszkanie Peralezów.
To osobisty komputer Jeffa. Nie sądzę, żebyś znalazł w nim cokolwiek na temat włamania.
Zmieniłeś zdanie, Jeff? Może mi powiesz, co Lea robi z powrotem na stanowisku? Wydawało mi się, że ją zwolniliśmy. Nie rozumiem, o czym ty mówisz. No ona znowu tam jest, jakby nigdy nic. Dziś wrzuciła mi nowy spot, który podobno zaakceptowałeś. Co jest grane? Rick, o czym ty do cholery piszesz? Kto ci powiedział, że masz ją zwolnić? Bo na pewno nie ja. Jak masz coś do niej, to z nią pogadaj, bo jeśli o mnie chodzi, to Lea zostaje na swoim miejscu. Nigdzie się zresztą nie wybierała. Ogarnij się. Dobra, zapomnij, musiałem coś pokręcić. Uuu. A to ciekawe. Hej Jefferson, będę potrzebował, żebyś rzucił okiem na treść kluczowych punktów programu, a konkretnie moich sugestii dotyczących prowadzenia. Rick, twoja oględność czasem bywa serio irytująca. Wątku korporacyjnego. Nie jestem pewien, czy się dobrze ostatnio zrozumieliśmy. Powtarzam to jako szef twojego sztabu, Jeff. Wiem, jak ważna jest dla ciebie opinia publiczna i tak dalej, ale już i tak grasz mocno korpom na nerwach, blokujesz sobie potencjalne źródło finansowania, stwarzasz ryzyka nacisków, etc. Nie pogarszaj tego, błagam. Chodzi o szczerość, Eric, o wiarygodność, a nie o podlizywanie się publiczce. Poza tym, czy ty mnie masz za amatora? Wiem, gdzie leży granica i korpy też to wiedzą. Potrafię grać w tę grę. Śpij spokojnie. W porządku, po prostu ostatnio bywasz odrobinę nieobliczalny.
Promolasty. 1 złoty. Pozdro od Kryzo.
<laughs> Dzięki wielkie, promolasty.
W porządku, po prostu ostatnio bywasz odrobinę nieobliczalny. Tak wiem, jak dotąd to się nam opłaca, ale boję się, że kiedyś przesadzisz. No nic, pamiętaj, żeby się wyspać, bo potrzebujemy cię z czystą głową. Najemnik. Panie Perales, pańska małżonka poinformowała mój zespół, że zamierza pan zatrudnić najemnika w związku z wątpliwościami dotyczącymi śmierci burmistrza Ryan. Rozumiem owe wątpliwości, ale zapewniam, że najlepiej pozostawić tę sprawę policji. Okej. Wiesz co, Lea? Szczerze nienawidzę tej reklamy. Pistolet, strzelanie do ustawy to jest naprawdę niskie i tandetne. Mówiłem, że chcę prowadzić kampanię z godnością, że będę traktował wyborców z szacunkiem. Jeff, z całym szacunkiem do ciebie oraz twoich wyborców. Te spoty reklamowe są wyświetlane zwykle pomiędzy Watson, Whore a Guns and Horses. Musisz komunikować się z wyborcami w języku, który rozumieją. Okej. Akt X. Pozdro. Pozdro od góra. Kto wie, o co chodzi z tym mam długopis, że nie mogę się tepać. Tak, to jest jak najbardziej normalne art. Czemu niby miałbyś móc się tepać na normalnym serwerze? Survivalowym? Kryso, witam serdecznie. Bromolasty wysłał wiadomość, dlatego że ja się nie przywitałem z Kryso. Dobra, już rozumiem. Wiem, że to zabrzmi trochę chamsko. Mam nadzieję, że tego tak nie odbierzesz, Bromolasty. Ale nie wiem, z jakiej platformy płacisz. Ale z tego, co mi wiadomo, to większość takich małych donacji jest zżerana przez te opłaty manipulacyjne.
Ślady krwi. Wyczyszczone, ale niezbyt dokładnie. Skąd ta krew na podłodze, nie wasza?
Na 100% nie nasza. Może włamywacza?
Pewnie tak.
Czyli ktoś próbował to czyścić. Ślady po kulach.
Zaplombowane dziury po kulach. Ktoś próbował ukryć dziury po pociskach. Zakładam, że nie macie z tym nic wspólnego.
Nie. Oczywiście, że nie.
Czyli jednak to nie był Netrunner i mu się nie wydawało. Kolejne.
Spamer, co tam? Bo spamer napisałeś niepopularny. A ten art TPA do gracza, no też jest chyba wszystko powyłączane. Ślady chemikaliów. Wow! To gość mocno oberwał. Tutaj krew, tutaj krew. Kolejna krew.
Zepsuty?
Działał jeszcze kilka dni temu, ale rzadko z niego korzystamy.
Johnny. Wow.
Co to było? Nie mam pojęcia. En la discoteca, qué calor. Yeca, para la muñeca, por favor.
Czy to naprawdę Tak samo polski.
Pozostałych?
Maniek.
Nie rozumiem.
40 złotych.
No, tak jak przed chwilą.
Pozdro cały stream i odcinek.
Nie widziałaś?
Nie. Co takiego?
O. Okej, nieważne.
Maniek, popłakałem się. <laughs> Na pewno wszystko w porządku? Are you sure? Nie uciekło ci zero, nie za dużo?
Wiesz co, to może ustaw, że zbieramy na ten dom. Może nam zasponsorują, jak mają tak dużo kasy.
Dzięki wielkie. Dzięki wielkie, Maniek. Wow. No, to na pewno pozdrowiłeś bardzo wszystkich. Wow.
Po co ukrywaliście tu drzwi?
Gdzie? Tu nie ma żadnych drzwi.
Mój skaner je widzi.
Zaraz. W tym miejscu?
Dokładnie tutaj. Zamknięte. Może po poprzednich właścicielach. Chyba możemy umieścić waszą ochronę na pierwszym miejscu listy podejrzanych.
Nie. Otwórz je jakoś. Proszę.
Uff.
Może warto sprawdzić ich biuro na dole.
I nie zauważyłaś wcześniej niczego podejrzanego?
Wow. Wow.
Że gwałcą nasze zaufanie? Że obserwują każdy nasz krok? Że ukryli w naszym mieszkaniu pieprzony pokój pełen jakiegoś szpiegowskiego sprzętu?
Tak za pół godziny będzie Minecraft.
Nie zauważyłaś, rozumiem.
Ja pierdzielę.
Ciekawe, jak długo już to przed wami ukrywają.
I co do tego, co zrobił Maniek, i co do tego, co tu jest.
Zbyt długo. Koniec z tym. W tym domu nie postanie już noga żadnego...
Moja głowa.
Coś nie tak?
Nie, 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 nie przejmuj się mną. Rób, co masz robić.
Poczekamy chwilę. Niech se siądzie. Maniek, ale ten... Na pewno? Zrób 1 minuta 50 groszy przedłużenia. Został.
Zużyte środki medyczne. Intruz łatał się tu po oberwaniu kulki od drzewa?
Gadasz do siebie?
Coraz częściej. Od czasu, jak ciągle łazi za mną jeden taki typ. Jakaś dziwna elektronika. Tylko do czego to służy?
Podpięta do ekranów ściennych. Ciekawe, dokąd jeszcze prowadzą te kable.
Ten taki Maniek być. Okej. Dobra, Maniek, to naprawdę dzięki wielkie.
Ten tech to prehistoria, ale samo urządzenie nie wygląda na stare.
Dzięki wielkie.
Widziałem coś takiego na wojnie. Militech używał podobnych transmiterów. Krótki zasięg nadaje po linii wzroku, ale nie da się przechwycić sygnału.
Mówisz, że nadaje po linii wzroku. Hmm? Może gdzieś tu zobaczymy odbiornik.
Tam.
Widzę drugą antenę, a obok stoi czarny van. Wygląda jak to, czego szukamy. Wygląda na to, że antena nadaje do naszego tajemniczego vana. Ciekawe, czy Elizabeth kojarzy ten wóz.
Ja cię kręcę. Wow. Znaczy, ja cały czas nie mogę dwóch rzeczy przeżyć, nie? Że jednocześnie i Maniek, i ten. Jeju. Wow. A ta sytuacja mega porąbana.
Nadajnik na dachu emituje sygnał do nieoznakowanego vana pod domem. Wiesz coś o tym?
Czujecie? Pełna inwigilacja w chacie, nie?
Nie montowaliśmy żadnego nadajnika.
Od A do Z.
Nie wiem nic o tym wanie, ale to pewnie SSI.
Być może, ale używają rzadko spotykanej technologii.
Zamierzasz to sprawdzić?
Tak, zaraz złożę im osobistą wizytę.
Razem z moimi Mantis Blade'ami.
Dzięki, czekam tutaj. Na razie nie mówmy o niczym Jeffowi, dobrze?
Jak chcesz. Zadzwonię do niego, jak dowiem się czegoś konkretniejszego.
W porządku, tylko pamiętaj, że Jeff może być akurat zajęty. Ale zawsze możesz przekazać wszystko mnie.
Okej, będę pamiętać.
Dobra, tam sobie pójdziemy zaraz w kolejnym odcinku. Tymczasem w tym odcinku się z wami żegnam bardzo serdecznie. Do zobaczyska w następnym. Z tej strony był Niepopularny. To jest Cyberpunk, a to jest streamek. I tam są bardzo przyjemni ludzie. Na razie.